Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i mysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta lektura katechizmu Kościoła Świętego i katolickich pouczeń duchownych była dla nas spożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Najświętsze Serce Jezusowe, zmiłuj się nad nami, niepokalane serce Maryi, Święty Józefie, Święty Atanazy, Święty Tomaszu z Akwinu, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módl, módl się za nami. Amen.
Amen. Katechizm Rzymski według uchwały Świętego Soboru Trydenckiego dla plebanów ułożony z rozkazu najprzód Piusa piątego, potem Klemensa trzynastego. Czytam o piątym przykazaniu, rozdział szósty z trzeciego tomu o przykazaniach Bożych. Nie będziesz zabijał. Pierwszy punkt. Co za potrzeba i pożytek tego przykazania. Co za potrzeba i pożytek tego przykazania. Ona wielka szczęśliwość, która ludziom spokojnym jest obiecana, iż mają być synami boskimi nazwani, bardzo ma pasterzów poruszyć, aby nauki o tym przykazaniu pilnie i uprzejmie chrześcijanom użyczali. Albowiem ku złączeniu wspólnemu ludzkiej woli lepszy sposób znaleziony być nie może, tylko jeżeli by prawo takowego przykazania dobrze wyłożone i tak jako przystoi od wszystkich świątobliwie było chowane, bo się w ten czas tego trzeba spodziewać, że ludzie mając między sobą wielką wspólność w pokoju i zgodzie żyć będą. Jak zaś rzecz jest potrzebna, aby to przykazanie wykładane było, stąd się poznać może, iż gdy był nastąpił niezmierny potop na całą ziemię, ta była rzecz najpierwszą, którą Pan Bóg ludziom zakazał, krwi. Mówi, dusz waszych z ręki wszystkich zwierząt i z ręki człowieczej szukać będę. Także w Ewangelii między onem starym przekazaniem, które Chrystus Pan wykładał, to pierwsze było, o którym u Mateusza Świętym tak napisano, rozkazano jest, nie będziesz zabijał i tak dalej. Mają też chrześcijanie pilnie i z ochotą przykazania tego słuchać, bo jeżeli na moc patrzeć będą, więc ono ku zachowaniu każdego żywota służy, gdyż temi słowy nie zabijesz, mężobójstwa pewnie zakazano.
Gdyż tymi słowy nie zabijesz mężobójstwa pewnie zakazano. Przeto każdy człowiek z osobna z wielką ochotą umysłu ma go przyjmować, tak jakby gniew Boży cięższe inne męki przed oczy kładąc, mianowicie zakazane było, aby z nich, który nie był obrażony. Więc jako to przykazanie miłe jest do słuchania, tak też strzeżenie się tego grzechu, który w tym przykazaniu zakazany jest, wielką w sobie wdzięczność mieć ma. Co w tym przykazaniu Pan Bóg zakazuje albo przykazuje? Drugi punkt. A gdy Pan Bóg przykazania tego moc wykładał, natychmiast pokazał to, iż dwie rzeczy w nim zawierają się. Pierwsza, aby nie zabijali, co nam czynić zakazano. Druga, którą nam czynić rozkazano, gdybyśmy w zgodnej przyjaźni i w miłości z nieprzyjaciółmi mieszkali, ze wszystkimi pokój mieli i wszelkie niepożytki skromnie cierpieli. Trzy. Zwierzęta możemy zabijać na pokarm. Że zaś zakazano zabijać, więc najprzód uczyć potrzeba, które zabijania są, których przykazanie to nie zakazuje. Nie zakazano bowiem zwierząt zabijać, bo jeżeli Pan Bóg dopuścił, aby ich używać mogli, zatem zabijać ich się godzi. O czym tak święty Augustyn mówił, gdy to słyszymy, nie będziesz zabijał, nie rozumiemy tego, aby o ziemskich pożytkach lub też o drzewach to rzeczono, bo żadnego czucia w nich nie masz, ani o bezrozumnych zwierzętach, bo te żadnej wspólności z nami nie mają. Ekolodzy mogą czytać, nie? Czwarty punkt. Komu i kogo zabijać się godzi. Drugi zabijania dopuszczonego sposób jest, który onym urzędom należy, którzy mają moc zabijać, za którą mocą według zamierzenia prawa i osądzenia karzą ludzi złośliwych, a niewinnych bronią. I gdy się oni w tym urzędzie sprawiedliwie obchodzą, natychmiast nie tylko dla takiego zabijania winy żadnej nie mają, ale też przykazaniu temu boskiemu są bardzo posłuszni, które zakazuje zabijać. Bo gdy ten jest koniec przykazania tego, aby zdrowie i żywot ludzki był opatrzony, więc się ku temu ściągają one karania przełożonych, którzy porządnie karzą złości, aby żywot ludzki był bezpieczny. Gdyby śmiałość i krzywda przez karanie powściągnione były. Przeto Dawid mówił, w poranku, to jest bez zwłoki, zabijałem wszystkich grzeszników na ziemi, abym wygubił z miasta pańskiego wszystkich, którzy nieprawość czynią. Czyli tu jest tytuł do karania śmiercią przez prawowitą władzę. No, Bergoglio powinien to czytać, widocznie nie doczytał albo czytał, ale Nie liczy się z nauką katolicką. No i jeszcze jest na wojnie, czy godzi się zabijać. Tym też sposobem nie grzeszą oni, którzy wojnę, spra- wojną sprawiedliwą nie dla okrucieństwa albo jakiej chciwości, ale dla pospolitego tylko pożytku nieprzyjaciołom życie biorą. Są jeszcze takowe zabijania, które mianowicie z rozkazania Bożego bywają. Synowie Lewi nic nie grzeszyli, którzy jednego dnia tak wiele tysięcy ludzi zabili, które morderstwo uczyniwszy, tak mówił do nich Mojżesz: poświęciliście dziś ręce wasze Panu. I jeszcze jeden punkt przeczytam, szóste. Kiedy kto kogo przypadkiem zabije. Nie winien jest przykazania tego i ten, który nie z dobrej woli lub z rozmysłu, ale z przygody człowieka zabije. O czym w księgach Deuteronomii tak napisano. Który by zabił bliźniego swego niechcący, a o którym można dowieść, że ani wczoraj, ani onegdaj nie miał przeciw niemu żadnej złej woli albo nienawiści, ale w szczerości szedł z nim do lasu rąbać drwa, tam drwa rąbiąc, siekiera opadła z toporzyska, uderzyła przyjaciela jego i zabiła, et cetera. Takie zabójstwa, ponieważ nie z woli albo umysłu przytrafiają się, dlatego ich niekoniecznie za grzech poczytują. Co się Augustyna Świętego zdaniem dowieść może, który mówi: uchowaj Boże, gdy co dla rzeczy dobrej i przystojnej czynimy, a nad wolę naszą przytrafi się co złego, aby nam to za grzech poczytane, poczytano być miało. No dalsze punkty nastąpią. No to jeszcze przeczytam, bo to jest kiedy staje się winien zabójstwa przypadkiem go popełniający. To ważne jest właśnie, że gdzie jednak dwojakim sposobem ten grzech popełniony być może. Jeden jest, gdyby kto bawiąc się rzeczą nieprzystojną zabił człowieka. Dajmy przykład. Jeżeli by kto niewiastę brzemienną pięścią albo piętą, a onemu, który się z tobą chce prawować i odjąć ci suknię twoją, daj mu i płaszcz, a ktokolwiek by cię przymuszał, abyś z nim szedł jedną milę, idź ty z nim dwie. Z tych więc rzeczy, któreśmy już przypomnieli, wiedzieć się może, jak są ludzie do tego grzechu skłonni, których przykazanie to zakazuje, jak się wiele ich znajduje, którzy jeżeli nie ręką, jednak sercem zabijają i mężobójstwo pełnią. Następny punkt nastąpi. Czternasty punkt będzie następny, jak ciężkim grzechem jest zabójstwo.
I z księdza Gilberta Honeya o praktycznych zasadach kierowania duszami, stanowisko kierownika w sprawie posłuszeństwa. Zakonnik lub zakonnica mogą w trojaki sposób łamać zewnętrzny, zewnętrznie ślub posłuszeństwa, złamanie ślubu. Jeśli przełożony rozkaże coś legalnie pod posłuszeństwem w sprawie ważnej, już to ze względu na samą rzecz, już to ze względu na okoliczności lub nacisk prawowitego przełożonego, zakonnik zaś temu rozkazowi się nie chce poddać, może popełnić grzech ciężki. Może popełnić grzech ciężki. B. Złamanie cnoty posłuszeństwa. Jeśli przełożony wprawdzie nie w imię ślubu posłuszeństwa, ale zresztą całkiem formalnie wydaje rozkaz w sprawie zarządu zgromadzeniem lub dla pożytku życia w zgromadzeniu, należy mu się posłuszeństwo jak każdej prawowitej władzy, która praw swych nie przekracza. C. Uchybienie w doskonałości posłuszeństwa. Każdy gorliwy zakonnik czy zakonnica stara się wypełnić wolę przełożonego jak najwierniej, uwzględniając nie tylko formalny rozkaz, ale nawet życzenia prawowitej władzy. Kierownik będzie zachęcał do takiego właśnie ochotnego posłuszeństwa nawet dla rad władzy przełożonej. Władza bowiem nie zawsze chce rozkazywać, choć sprawa jest ważna, aby dla oziębłych nie stwarzać powodu do grzechu. Nie można więc dopuścić, aby w zgromadzeniu słuchano tylko rozkazów formalnie wydanych. Przy tym wszystkim baczyć musi kierownik, aby posłuszeństwo nie było tylko zewnętrzne, faryzejskie, mechaniczne, ale naprawdę wewnętrzne. Prawda, że intencja prawa nie podpada pod prawo, ale zakonnik powinien przejmować się duchem danego prawa czy rozkazu. Jeśli chce naprawdę dążyć do doskonałości, niech sobie przypomni słowa świętego Pawła: litera zabija, duch ożywia. Czysto mechaniczne wypełnienie rozkazów ostatecznie wystarczy, ale gorliwości ani doskonałości nie przysporzy. Posłuszeństwo zakonnika i zakonnicy powinno być ślepe, wielkoduszne, stałe i roztropne. Posłuszeństwo zakonnika i zakonnicy powinno być ślepe, wielkoduszne, stałe i roztropne. Ślepe w obrębie, no, że nie, nie może, o, szczęść Boże, nie widziałem, witam serdecznie. Ślepe w obrębie tego, co czytałem wcześniej, że jeżeli by rozkaz był niegodziwy albo szkodliwy, to nie ma go tytułu wykonywać, wręcz jest obowiązek go nie wykonać, tak?
Czyli ślepe, jeżeli ma na względzie, jest zgodne z wiarą, zgodne z dobrem, z przykazaniem Bożym, nie jest przeciwko Bożemu prawu. Jeżeli jest, nie wolno słuchać. Dalsza, dalsze punkty, daj Boże, nastąpią. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najświętsza Panno Maryjo, sprawuj, zbaw duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawuj, zbaw duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Najświętsza Panno Maryjo, sprawuj, zbawił duszę swoją. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało, serce i duszę swoją. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, Wam oddaję ciało wszystko. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, przy was pokoju Bogu Ducha oddam.
Niech przy
Mario, wspomożenie wiernych, módl się. Mario, pogromicielko wszelkich herezji, módl się za nami. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Mario Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Mario Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Mario Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Ad maiorem Dei gloria, Deo gratias. Zapłać. Szczęść Boże, Pan. Cicho Pan wszedł, nie, nie chciałem, słyszałem.